Facet się pałęta w nim, w nieciekawym tle. Scenarzysta farsę wziął, potem zaczął pić. I z dialogów wyszło dno, zero, czyli nic.
Skończyłem siedem lat, no to, prawda, obowiązek szkolny, więc mama poszła tam na ulicę Bronowicką, gdzie była szkoła. Jak wróciła, to powiedziała do ojca, że mówi, wiesz, jak on ma tam chodzić, to może lepiej, żeby w ogóle nie chodził do szkoły. A musieli matkę tam trochę przestraszyć, tam miejscowa ludność młodzieżowa. No i wtedy zaczęły się, co tu z tym fantem zrobić? I tam powiedziałem, myśleli, że córka jednych z sąsiadów, rodziców z Włodzimierza Wołyńskiego, pracuje w szkole muzycznej. No i ona mówi, no to niech przyjdzie, to my go przesłuchamy, może się nadaje. Grałem na fortepianie. Grałem bez zacięcia i miłości. To, co musiałem zawsze przed egzaminami, to dwa razy do roku egzamin z instrumentu głównego, no to się wtedy tam spinałem jakoś, żeby, żeby nie było wstydu wielkiego. I jakoś to szło. Poszedłem do liceum, no bo to jest naturalny sposób. I wtedy oprócz tego fortepianu musiałem mieć dodatkowy instrument i mało kto wie, zacząłem kształcić się na yy, klarnecistę. Pianista to było marzenie mojej mamy. Wtedy wygrał konkurs chopinowski Adam Harasiewicz. No i dla matki to był jakiś taki siódmy cud świata. Dla niej to było marzenie, żebym, żebym ja, tak jak Adam Harasiewicz, to bez sensu zupełnie. Oczywiście. W dziewiątej klasie w, w liceum muzycznym już tam troszkę miałem jakieś małe zajścia i mama mnie z tej muzycznej szkoły zabrała ku mojej absolutnej uciesze. I przeniosłem się do liceum Staszica, będąc przekonany, że nigdy nie będę miał nic wspólnego z muzyką.
Kiedy rano opuszczamy dom, kiedy I schodzimy w głąb naszej ziemi, bo jesteśmy stąd.
Potem, jak już sprawa mojego wirtuozerstwa pianistycznego się zakończyła, no to mama wymyśliła, że powinienem być adwokatem. Studiowałem prawo, a jakże. I w Lublinie, i w Rzeszowie też niedługo. Ja już miałem chyba ponad pięćdziesiąt lat tam i, i mama mówiła, mówi, słuchaj, może ty byś... Ja dobrnąłem tam do jakiegoś drugiego roku, czy no i mówi, może ty byś kontynuował to prawo? Ja mówię, mama, ale do czego mi ono będzie potrzebne? Ona mówi, wiesz, ale tak, ale miałbyś, bo dla mojej matki, słusznie zresztą, to, to bycie muzykiem rockowym, czy jakimkolwiek, jakbyśmy to nie nazwali, no to, to za zawód, prawda? Zawód to jest prawnik, lekarz, prawda? To, to są zawody, a reszta to jakieś są, jakieś są żarty.
Późno, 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 późno. Późno jest, sam wiem, że zbyt późno jest, by zaczynać wszystko znów.
Rok sześćdziesiąty dziewiąty. Poznałem dwóch chłopaków. Jednego, jeden był w szkole, był w klasie maturalnej liceum i grał na gitarze, a drugi był już, już był po maturze, tak jak ja, był w moim wieku. Oni grali sobie i nagrywali. Czyli przychodzić do mnie i razem u mnie zaczęli, zaczęliśmy grać i to tak wszystko, jak to się mówi, od rzemyczka do koniczka. Po paru spotkaniach, no postanowiliśmy się nazywać jakoś. Każdy miał jakiś lepszy lub gorszy, głównie głupi pomysł na nazwę. No nie mogliśmy się dogadać co do nazwy. Ja miałem taki polsko-angielski słownik, no i trach, Prompter's Box. I w momencie, kiedy, kiedy mieliśmy pierwszy publiczny występ, no to już było wiadomo, że mowy nie ma, żeby to się nazywało po angielsku, bo to nie wiem z jakiego powodu, ale komuniści, na, na nich to działało, język angielski jak czerwona płachta na byka. No to jak tak, no dobra, no to jest prompter, jest budka suflera i tak poszło. Po roku działalności myśmy się rozstali. Wtedy spotkałem Romka Lipkę, no, z którym się znałem od pierwszej klasy szkoły podstawowej. I w momencie, kiedy ja oczywiście zostałem bez zespołu, ja mówię, no może byś, może byś zaczął przyjechać. No pojechaliśmy raz, drugi. Nie mieliśmy żadnych sprzętów, bo, bo niby skąd, to, to nikt z nas, z naszych rodziców nie miał pieniędzy, żeby dać na te instrumenty, a instrumenty wtedy były, po pierwsze były horrendalnie drogie, a po drugie ich nie było. Mieliśmy pożyczoną perkusję dobrego, dobrej klasy i chcieliśmy tej perkusji użyć. Po zagraniu studniówki w technikum elektrycznym w niedzielę następnego dnia myśmy nagrali Sen o Dolinie.
Na prośbę Jurka Janiszewskiego. Myśmy tego w ogóle nie brali pod uwagę. To była, to była piosenka tak zupełnie oddalona od tego, co nas interesowało, co graliśmy wtedy, ale on nas o to poprosił i myśmy, myśmy się zgodzili i nagraliśmy.
Znowu w życiu mi nie wyszło, uciec pragnę w wielki sen. Dawno tamtej mej doliny, gdzie zbrzydki nie dogonią cię, tamten czas lub jego cień. Znowu obłok ten różowy.
I proszę sobie wyobrazić, że Janusz Kosiński zaczął nas puszczać w rozgłośni harcerskiej. I co się okazało? Młodzi ludzie potrafią zaakceptować swojego wykonawcę, którego nikt nie słyszał w mediach tak zwanych mainstreamowych. Zresztą myśmy mieli w Warszawie złą prasę, oni się śmieli z nas, że my jesteśmy agro-rock. Rozgłośnia harcerska i te fale krótkie spowodowały, że nagle zaczęli, zaczęliśmy być znanym, że jest taki zespół z Lublina i poszło.
Korab płonący wypływa w noc nad świata sen, nad codzienność spraw. Mała gwiazda już, już go ledwo słychać.
Pierwsza płyta to był, to był w ogóle, jeżeli chodzi o, um, o wydawnictwo muzyczne, to było jakieś takie szaleństwo. Ona się rozeszła w kilka godzin. Tam ludzie stali, tam opowiadali nam, w Warszawie był taki sklep muzyczny na Nowym Świecie, to po tę płytę ludzie stali od wieczora poprzedniego dnia. Grałem czterysta koncertów rocznie, śpiewając recital. No, bo sam śpiewałem półtorej godziny.
Szarość dnia, wczorajszy dzień, jak w hotelu się znalazłem, nie został, bez pytania wiem.
czterdzieści lat na scenie ponad, to w ogóle to, to, to jakoś tak nie za bardzo tego, to, to wszystko mi dociera do mnie, ale, ale niestety tak jest. Szmat czasu to jest, to jest, to jest, no, są dwie trzecie przeciętnego życia. Całe życie to jest, to jest, to jest zestaw przypadków i koniecznie człowiek powinien mieć szczęście w życiu. I ja nie ukrywam, i że, że ja szczęście w życiu miałem. I, i nadal mi w miarę ono dopisuje. Także ja dziękuję Stwórcy, że, że jakoś mnie łagodnie traktuje.
Ja jestem, ja jestem spełnionym człowiekiem, który, który e, jeżeli chodzi o, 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 o muzykę, o to, co... Jestem spełniony. Ja nie mam żadnych oczekiwań od, od losu, poza oczywiście, oczywiście chęcią życia sto lat co najmniej, ale nie mam żadnych jakichś pomysłów na to, że, że czegoś, coś bym bardzo chciał, coś mnie, że czegoś, coś mnie ominęło. O. Mnie w Polsce nic nie ominęło. Ja wszystko, wszystko zaliczyłem to, co, to, co wykonawca tego typu jak ja powinien zaliczyć. Mam jeden mały niedosyt, to że z różnych powodów nigdy nie, nie spróbowaliśmy nawet z jakiegoś, jakiegoś um, próby z, z, e, tak zwanej kariery za granicą. Próby, bo to wiadomo, że, że nigdzie nie napisane, że to by się, że to by się udało. Ale, ale, ale z, zmierzenie się z publicznością niepolskojęzyczną.
Bo do tanga trzeba dwojga zgodnych ciał i chętnych serc. Bo do tanga trzeba dwojga, tak ten świat złożony jest.
Ja nie znam drugiego wykonawcy, który by tak się, tak się rozstał z, z publicznością, bo zagraliśmy sto koncertów w czternastym roku. Zagraliśmy wszystkie największe hale z kompletem publiczności, stadiony i tak dalej. Nikt czegoś takiego nie wykonał, a my tak. Podziękowaliśmy publiczności, pożegnaliśmy się i tyle.
Wyciągnij się na brzuchu, odbiornik tuż przy uchu postaw. Sprawy za sobą wszelkie, jakby nie były wielkie zostaw. To ja, to dla ciebie gra twoje radio. To ja, to dla ciebie gra twoje radio. Najnowsze wiadomości, codziennie nowi goście w domu. Nie musisz się ubierać, nie musisz drzwi otwierać komuś. Hej!